Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej wspaniałej serii Minecraft. E, Ja właśnie sobie tam obserwowałem naszego węgielka, tylko się schował, skubany. Nie lubi być podglądany, zauważyłem. I w dzisiejszym odcinku będziemy budowali windę. Tu święta się skończyły, trzeba pomału tu posprzątać tą choinkę i tu chciałbym zbudować windę, tylko no kurczę blade, jest tu mało miejsca. Ja mam koncept na tą windę. Tu jak widzicie już sobie zaznaczyłem, jakby ona miała być. Ze względu na to, że będziemy używać slime bloków i miodu, żeby to była taka latająca maszyna, tak to się chyba nazywa, żeby ona była w górę i w dół jeździła i żeby się nie przykleiła do ściany i się nie zatrzymała, no to musimy użyć tych bloków. I na razie sobie zrobiłem niebieskie, bo akurat takie miałem w magazynie, ale dajcie znać, co tutaj wykombinować, żeby to nie było tak jak teraz, bo aktualnie będzie w ten sposób, że tu będzie po prostu jedna kratka przerwy, żeby ta winda mogła w ogóle jeździć, a tam, gdzie będzie się stykała z, ze ścianą, no to będą te niebieskie. Teraz mam dla was kilka propozycji, które można byłoby tu zastosować. Pierwszą z nich jest no właśnie coś typu terakota, żeby tu była na całych ściankach i po prostu wtedy by winda chodziła. Drugie to jest szkło i coś, yy, i coś byśmy mogli zrobić za szkłem. Tylko nie mam pomysłu co. Może jakieś akwarium, yy, może po prostu lawę wylać, może po prostu jakąś jaskinię i ładnie oświetlić, albo zrobić tam jakieś yy, terrarium. Dajcie znać, moi drodzy, yy, co można by było tu zrobić, żeby ta winda działała, żeby nam się slime bloki nie przykleiły do ściany, a żeby tu jakoś ładnie to zagospodarować. Myślę, że bez zbędnego przedłużania e, chyba zabiorę się do pracy, bo tak naprawdę ja wiem, jak powinien wyglądać ten mechanizm, ale straszne jest to, że mi takie mechanizmy zawsze długo schodzą. Więc myślę, że z godzina budowania czeka mnie na pewno. Tym bardziej, że ja bym chciał to jakoś wykombinować, żeby tu był przycisk i jak winda jest na górze, to żeby móc to wezwać, więc będę musiał jakoś połączyć górny przycisk z dolnym przyciskiem i to jest... A tu mam mało miejsca tam, więc o... No coś trzeba będzie wykombinować. E, dobra, zabieram się do budowania, bo...
Moi drodzy, masakra, tak wam powiem. Jak kocham mechanizmy redstone, e, uwielbiam projektować, e, tak, no tu tak mam mało miejsca, że to jest jakaś masakra. Jak widzicie, tu się troszeczkę pozmieniało, tu jest cała wyrwa taka, żebym tam mógł sobie zrobić mechanizm. E, I tu widzicie już na dole jest z grubsza taka winda, jaką bym chciał. E, myślę, że najpierw zajmiemy się górą, bo no niestety święta się skończyły, trzeba posprzątać tą choinkę. E, także zabieramy się za to. Dobrze, moi drodzy, trochę tu musiałem przerobić, ale chyba już będzie działało. Także myślę, że możemy zejść na dół, tylko kurczę blade. Czy my tu gdzieś mamy wodę? Nie przypominam sobie. O, tu jest woda. Dobra. Walniemy wiadro. Ryzyk fizyk? Dobra, ryzyk fizyk. O, udało się. Okej. Okej. Czemu to jest...
Kurde, blaszka? Nie działa? Eee, próbujemy jeszcze raz. Dobrze, moi drodzy, kolejna próba. Mam nadzieję, że teraz wszystko jest ok. Może się mylę, ale chciałem windę, nie schody. Nie no, nie mylę się, chciałem windę, prawda? Co tu się zadziało? Halo, halo. Moi drodzy. Ach, chyba to naprawiłem, ale batalia trwała kolejną godzinę, także masakra. Chciałem jeszcze dzisiaj zrobić ten tunel, ale ewidentnie nie dam rady, bardzo przepraszam. Ale po prostu nie sądziłem, że tyle czasu spędzę nad budową tego mechanizmu. E, niestety dzisiaj będzie taki krótszy odcinek, ale tu już mogę wam pokazać, że winda działa. Tylko jest strasznie głośna, mam wrażenie, że obrzydliwie jest głośna. Dlatego nie spełnimy całej e, wizji, którą miałem zaplanowane na tą windę, bo chciałem tu zrobić jeszcze muzyczkę z noteblocków, tylko przez te pistony ona jest tak głośna, że nawet byśmy nie słyszeli e, tych e, noteblocków, także chyba z tego zrezygnujemy. E, pamiętajcie, dajcie znać, co byście chcieli, bo jak widzicie, no... Jak widzicie, za pięknych widoków to my tutaj nie mamy. Dlatego koniecznie dajcie znać, co byście tutaj widzieli. E, czy może po prostu jakąś terakotę od góry do dołu, może jakieś wzorki, a może po prostu szkłem to obłożyć, glowstone'em, e, a może po prostu z tyłu jakieś, e, z tyłu jakieś akwarium zrobimy. Dajcie koniecznie znać, co byście chcieli zobaczyć. A w kolejnym odcinku na pewno zajmiemy się tym tunelem tutaj, bo w końcu trzeba to będzie zrobić. I myślę, że ten mechanizm tutaj trzeba będzie troszeczkę przebudować, bo on do końca nie chce działać. E, tam jest na górze taki problem, mogę wam nawet to pokazać.
Że tutaj mam wyjście z tej, z dołu. Jakbym nacisnął przycisk, to tu się na chwilę zapali. Będzie zapalona ta pochodnia i teoretycznie ta winda powinna zjechać. Tylko przed chwilą, jak to zrobiłem, to teoretycznie zadziałało, ta winda zjechała, tylko się zrobiły schodki. Nie mam pojęcia dlaczego. Bladego pojęcia nie mam dlaczego. No ale póki winda działa tak jak teraz, to niech działa. Ja sobie to w wolnej chwili naprawię. I muszę tutaj jeszcze to całe zamaskować i w środku w piwnicy też muszę to zamaskować. Na dole jakoś to wykombinujemy na pewno. Także na ten odcinek to będzie chyba wszystko. Jeszcze raz bardzo przepraszam, że taki krótki, ale nie sądziłem, że dwie godziny spędzę nad tym mechanizmem. Chciałem w dwie godzinki sobie zrobić ten mechanizm i ładnie tam ozdobić ten tunel, a nie dałem rady. Bardzo przepraszam. Ja już nie mam czasu po prostu, żeby e, poświęcić kolejną godzinę na ten tunel. Także myślę, że przełożymy to na kolejny odcinek i będziecie musieli mi to wybaczyć. E, koniecznie dajcie łapkę w górę, e, bo ja już mam dosyć tych mechanizmów, nie? Po prostu masakra jakaś. Także łapeczka w górę. Jeśli nie subskrybujecie, to bardzo proszę, zasubskrybujcie kanał. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!